Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja jestem Safe, a dzisiaj wasza ulubiona modyfikacja Random Tower, którą macie dostępną na Discordzie w zakładce mody. Będzie dzisiaj mapka Stream Deck, będziemy grali na standardowych ustawieniach, ale zaczynamy tutaj od Saudy. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi w ten sposób. I oczywiście będziemy grali dzisiaj tymi tierami o naszymi tutaj oznaczonymi od 0 do 5. Napiszcie, czy lubicie tą wersję, czy wolicie tą wersję z całkowitym randomem. Wszystko zależy od was, jeśli będziecie chcieli więcej randoma, będzie więcej oczywiście stricte randomowych, a tymczasem pierwsza małpka, zerowy tier do pomocy. Jeśli ona będzie mega słaba, to sobie to podaruję na razie i będę losował troszeczkę mocniejszy, więc uwaga, trzymajcie kciuki, zostawcie kciuka w górę, komentarz. Inżynier, ej, nie jest źle. Inżynier paradoksalnie, może nie jest jakoś mega, mega mocny oczywiście. Nie lubię go, mało kiedy go używam, ale w tym przypadku będzie on dosyć, dosyć pomocny. Oczywiście, jako że to jest random pick, nie będę nic upgrade'ował, tylko to, co wylosuję, mogę używać. Standardowo Sauda jest jednym z fajniejszych oczywiście bohaterów w nosie DPS-a, temu też runda 14, żadnego nie ma problemu. Tak naprawdę 42 damage'a zabrał nasz inżynier, a 1100 o wiele więcej oczywiście Sauda. Losujemy drugi tier. Czy to będzie coś ciekawego, co nam pomoże w grze, czy też nam utrudni grę? Uwaga, losujemy na 3, 2, 1, leci. <laughs> Okej, dobra. Wylosowaliśmy Dart Małpkę 002. Z jednej strony bym się cieszył z takiej małpki, bo bije kamo. Jednakże Sauda sama w sobie to kamo również bije, więc de facto no ta małpka nam nic tutaj nie zmienia. Nie jest dla nas żadnym wsparciem. Oczywiście Sauda sobie poradzi do rundy 27. Później w przypadku Lid będzie miała większy problem, ale dobrze, potrzebuję coś nowego wylosować, więc trzymajcie kciuki, żeby to było coś troszeczkę lepszego, więc uwaga. Heli z Pursuitem, ale Pursuit mam dostępny Pursuit. Bardzo fajnie, oczywiście on też nie bije leadów, ale pamiętajmy oczywiście, że nasze tutaj dwa ostrza, czyli umiejętność Saudy jest w stanie bić oczywiście leady, więc to nam tą sytuację troszeczkę naprawi, chociaż i tak jak będę chciał coś wylosować, ale zobaczymy jeszcze, jak sobie poradzimy tutaj z leadami, bo jeszcze jedno losowanie będzie przed nami już lada momencie, jak później będziemy chyba już zbierali na trzeci tier. Spróbujmy jeszcze raz, drugi tier, ostatni drugi tier. Co to będzie? Spajkuś. Spajkuś niestety też nie widzi i Spajkuś wywalający.
Czyli już wiemy oczywiście, że smart wywalają, więc usuwamy tą jednostkę i musimy wylosować kolejną, mam nadzieję, że już lepszą. Darting Gun z widzeniem camo, niestety również nie bijący leadów, ale jak mówiłem, mamy skilla, skillem jesteśmy w stanie to jakoś tam wybronić, więc bardzo fajnie. Ustawmy go teraz na górę, nie będę nim oczywiście sterował, bo nie mam za bardzo ochoty. Nasze życie mocno poleciało w dół, ale dobrze, mamy pierwszy, trzeci tier. Oby to było coś, co bije leady, bo to potrzebuję chyba najbardziej. Samolot niestety też nie bijący leadów. Szkoda i to naprawdę jest, teraz będzie to mega problem, bo nic co mam nie bije leadów, tylko ten skill, ale skill nie jest dobry, widzicie, 72 życia, no właśnie, przez to, że nie bije tych leadów. To jest wielki oczywiście problem, ale jak mówiłem, pierwszy 0, pierwszy, drugi tier już będą przeze mnie nieużywane, więc muszę jakoś to pokonać w inny sposób. Oczywiście użyję jeszcze raz umiejętności, więc sobie z tą rundą jeszcze poradzę chyba, tak? Będzie? Jest, super. W ostatnim momencie, więc szybciutko losowanko. Pięknie, mamy wreszcie coś, co bije lidy. Niestety, oczywiście, znaczy, dobra, z jednej strony super, bo on bije lidy, a z innej strony niestety on nie bije kamo, więc kamo pancerz jest dla nas problemem. Pierwszy Moa, może być też troszkę dla nas problematyczny. Ja go ustawię w takim razie na normalnym sterowaniu, bo będę potrzebował bardzo dużo wsparcia, żeby sobie jakoś z nim poradzić oczywiście. A nawet nie poszło to, ej, to poszło naprawdę bardzo stabilnie, muszę powiedzieć. Myślałem, że będzie tutaj troszkę większy z tym problem, a tutaj wow, po prostu wow. To było naprawdę mega, mega proste. Kolejny trzeci tier, poproszę wioskę, było po prostu mega fajnie. No to nie jest wioska, nie bije tak samo lidów, a znaczy nie bije kamo, lidy chyba też nie bije lidów, ale nie jest tego do końca pewny. Ustawimy go na strongi i powiedzmy, że to sobie jak tam będzie oczywiście radziło z tym wszystkim. I tak czy siak potrzebujemy dalej losować. Póki nie zdobędę kamo pancerza, to będę ciągle losował. Wow! <laughs> Ej, to jest genialne! To już jest genialna sprawa. Dajmy go na strongi. Ale on ma ciągle ten ból cały, że nie bije kamo. On teraz kamo nie bije. Lidy bijemy, bo mamy plazmę, ale nie bijemy kamo. Próbujmy dalej. Potrzebuję wioskę albo maga usuwającego. Dobra, to też może być, ale on ma odwrotną sytuację. On super, fajnie, on bije kamo, ale nie widzi lidów. I ciągle obracamy się wokół tego, że nie mamy jednostki do bicia kamo pancerza. Kamo pancerz to jest najtrudniejsza rzecz na random picku do osiągnięcia, ale dwie super małpki to dwie takie same. Wojtku, dziękuję Ci bardzo, że się zostawcie teraz wszyscy kciuka w górę dla Wojtka, bo jakby nie on, jakby się teraz nie zlitował, to oczywiście byśmy nie mieli dwóch takich genialnych jednostek. Chociaż jeszcze, Wojtku, dałbyś nam jeszcze wioskę, Albo coś do bicia kamopancerza i byłbym bardzo, bardzo wdzięczny. Mag. Ten mag niestety też nie bije. <laughs> Ej, to jest zabawne, to się robi już naprawdę zabawne. Próbujmy dalej. Jest, dobra, mamy. Mamy wioskę. Wioska bije każdy rodzaj. Ona dała swoje bonusy dla tej supermałpki, więc ta supermałpka jest już w stanie bić kamopancerz, więc dobra, w tym momencie mamy coś tam do obrony, więc trzeba nazbierać na kolejne tiery. Czwarty tier, a później piąty tier. Zastanawia mnie jedna rzecz, że skoro mam tu wioskę, to wszystko, co postawię, będzie tańsze, ale również czwarty tier, ten jakbym postawił, też on będzie tańszy. Sprawdźmy to. Tylko musimy zwolnić grę. Mamy 3000 na plus powinniśmy mieć, tu powinniśmy mieć około 5. I mamy 4,5 tysiąca, więc zadziałało to, czyli faktycznie stawiając w obrębie tej wioski odzyskuję część pieniążków, czyli oczywiście ten procent, 15%, tak dokładnie? 15% dokładnie, 15% odzyskuję, więc w tym przypadku odzyskałem 1,5 tysiąca i ekstra więcej. To było dosyć ciekawe, to było dosyć, dosyć ciekawe i może to nam uratuje gierkę całą dzięki temu, bo faktycznie w tym momencie mamy troszeczkę więcej możliwości, większą perspektywę wygrania tego wszystkiego, tylko oczywiście no, ta wioska ma ograniczony zasięg i to jest dosyć spory problem. Ja to miejsce gdzieś w tych okolicach zostawię na piąty tier, postawimy jeszcze raz czwarty tier, zobaczymy, czy będziemy mieli coś takiego mega mocnego, żeby oczywiście poradzić sobie do rundy setnej, a może i dalej, a może i dalej jeszcze do dalszej rundy, zobaczymy. Bynajmniej na razie kolejny czwarty tier. Kciuki w górę, lecimy z koksem, napiszcie, czy to jest wasza ulubiona seria, czy macie może jakiś inny swój typ number one. Uwaga! Glugunner. <laughs> No nie no, Glugunner to nie jest to, to nie jest to, co byśmy chcieli oczywiście. Jest wiele ciekawszych jednostek do wylosowania. Glugunner do nich zdecydowanie nie należy, więc tutaj będzie trzeba coś zmienić. Tak samo, że widzicie, testuję mikrofon, gdzie go ustawić. Przez jakiś czas stosowałem mikrofon u góry, ale bardziej do rozmowy z wami na Discordzie, na który was zresztą bardzo serdecznie zapraszam, bo na Discordzie ostatnio staram się być codziennie, w różnych oczywiście godzinach, raz jestem w godzinach rannych, raz w godzinach nawet nocnych, nawet po północy weekendami tam bywam, więc oczywiście jestem, trzeba się po prostu tam popatrzeć na kanałach głosowych, bardzo często można mnie tam właśnie spotkać, więc zapraszam bardzo serdecznie do porozmawiania. I tak samo oczywiście tam też jak jestem na Discordzie, to też często oczywiście gram meczyki z wami z Bloonsów. Jeśli macie ochotę ze mną zagrać, to tylko i wyłącznie, to w inny sposób, największa szansa jest właśnie, gdy jestem na kanałach głosowych. A tymczasem trzeci raz losujemy czwarty tier, czy to będzie szczęśliwa liczba? Kciuki, wszyscy trzymamy bardzo mocno, aż mi się czerwono robi i strzelamy.
Ha, ciekawostka powiem wam. Ball Lightning. Ja to bardzo rzadko kiedy stosuję, bardzo rzadko kiedy to w ogóle stawiam. To jest ciekawy upgrade. Strzelamy wielką kulą piorunów i to strzela w każdy cel po kolei, prawda? To się po prostu tam z tej kuli lecą pioruny. To jest mega dobre, ale ja to strasznie rzadko używam. Tak naprawdę sam z siebie, no praktycznie tylko kilka razy, może nawet na jednej ręce mógłbym zliczyć gry, w których używałem tego oto druida. Więc jestem ciekawy, jak on sobie tutaj będzie radził, co nam tutaj on wyniesie, czy da nam jakiś bonus, czy też będzie to od taka jednostka, tylko po to, żeby była, bo żadnego bonusu ciekawego oczywiście na tym całym zestawieniu ona nie da. Jeszcze chciałem wylosować czwarty raz, czwarty tier, wiecie, 4-4, to się musi oczywiście udać, to musi być najlepsza możliwa jednostka, może dostaniemy świątynię, może dostaniemy, nie wiem, Dart Knight, czyli dolną ścieżkę super małpki pod 2.04. Mega fajny wybór byłby to, ale zobaczmy, co wylosujemy na czwartym tierze w tym momencie, więc uwaga, trzymamy kciuki, raz, dwa, 8, dziękuję i lecimy. Nie jest źle, nie jest źle. Gdyby była górna ścieżka, byłoby jeszcze lepiej, ale to i tak czy siak jest bardzo, bardzo mocne. Powiem wam, że bardzo fajnie sobie tutaj radzimy. Oczywiście wielki ten cały nasz bonus. To jest zasługa oczywiście super małpki, chociaż czy na pewno? 82 tysiące na Sauda, 87 tysięcy na super małpce, 90 tysięcy na super małpce. No właśnie, to jest to, co wam mówiłem. Oczywiście free play gramy do rundy setnej, ale to, co wam mówiłem, że naprawdę Sauda jest jednostką mega dobrą. To jest jeden z lepszych herosów, oczywiście pod DPS, ale pamiętajcie, że żeby ona była w najlepszym stopniu wykorzystana, potrzebujecie zakręt. Jak macie w tym przypadku, baloniki lecą tutaj i skręcają dokładnie koło niej. Ona ma bardzo duże pole do bicia i wtedy ona jest bardzo dobra właśnie pod takie zabawy. Ale tutaj patrzcie, paradoksalnie, super małpka, która ma środkową ścieżkę i dolną, jest tak samo dobra jak super małpka z górną ścieżką z plazmą. Oczywiście ona nie jest tak samo dobra, to troszeczkę jakby wprowadzam was leciutko w błąd. Chodzi o to, że ona bije szybciej. Dlatego ona ma bardzo porównywalny damage, jak ta właśnie niżej, co i tak czy siak nie zmienia, co i tak czy siak jest warte do podkreślenia, że ona sobie radzi naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, bo ona nie ma plazmy, więc nie przebija się, ma zwykłe darciki. Pozostałe jednostki natomiast są sobą. Są sobą, nie ukrywajmy. One nie są mega mocne. Tylko te jednostki, no oczywiście nasza Sauda kochana, oni tutaj faktycznie robią robotę. Nawet Sauda w tym momencie ma większy damage od super małpki. Ej, tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że będzie miała większy. Spodziewałem się, że będzie miała bardzo podobny, ale większy damage?
To niekoniecznie akurat. Ale tutaj widzicie, że faktycznie daje sobie ona jak najbardziej radę. I teraz w tym momencie możemy wreszcie zrobić to, co lubicie najbardziej, czyli wylosować piąty tier. Więc trzymajcie się teraz wszyscy bardzo mocno kciuki, trzymajcie się krzesła, bo to, co teraz zobaczycie, może was po prostu z niego powalić. Więc uwaga, lecimy z najlepszym możliwym piątym tierem i to będzie w tym przypadku. <laughs> No dobra, może być, może być. Alchemik boostujący, który oczywiście boostuje jednostki, które ma w okolicy i boostuje je permanentnie. Więc w tym momencie oczywiście ta super małpka jest nie do pobicia. Zawsze będzie ona tu najsilniejszą, bo jest boostowana właśnie za pomocą alchemika, więc ona będzie na pewno najmocniejsza ever. Pozostałe jednostki też oczywiście są zboostowane, te w zasięgu, czyli tylko i wyłącznie druid tak naprawdę. Ej, tylko dwaj druidzi, super małpka są zboostowani? Nie, dobra, jeszcze on jest zboostowany. Ej, ten też sięgasz tutaj? Jakoś tak chyba w ogon mu rzuca, tak takie mam wrażenie, że chyba w ogon mu to rzuca i dlatego właśnie super małpka ta również dostała tego boosta, więc no Sauta, wybacz mi bardzo, w tym momencie nie ma szans przebić tej super małpki, może nawet i ta wyżej ciebie później przegoni. No teraz to już jak najbardziej mało natkowe możliwości. No DDT nie miało szans, no nie ukrywajmy. Ten setup, który mamy w tym momencie, dzięki właśnie wykorzystaniu tego właśnie alchemika, jest naprawdę mocny. Pamiętajcie, że ten alchemik jest droższy, niżeli ten tier, co kupujemy, ale bardzo dużo piątych tierów jest oczywiście po pierwsze nieprzydatnych, po drugie o wiele tańszych, więc my wylosowaliśmy jeden z lepszych. No dobra, jeden z ciekawszych piątych tierów, może nie lepszych, bo oczywiście jednostka bijąca byłaby zdecydowanie lepsza tutaj pod tym względem, czyli jakakolwiek ścieżka z Dartingana, jakakolwiek ścieżka z Supermałpki oczywiście też byłaby tutaj o wiele, wiele lepsza. Jakakolwiek ścieżka od Heli nawet byłaby lepsza, tak nawet ścieżka środkowa Heli byłaby dobra, bardzo dobra. Ale możemy wylosować jeszcze jeden oczywiście piąty tier, więc zobaczymy. Trzymajcie znowu kciuki, może wam nie odlecą za po drugim trzymaniu piątego tieru i to będzie tym razem. No to widzicie sami, widzicie sami. Też jednostka mega dobra, zboostowana cały czas i chyba ona widzi te jednostki? Nie, nie widzi, dobra. Troszeczkę się tak zląkłem, że ona widzi te jednostki tutaj mega, mega daleko, ale nie, ona po prostu rzuca ten swój ogień za każdym razem, tylko że jest problem tego typu, że ona będzie bardzo mało biła jak ona, prawda? Feniks będzie dużo bił, ale ta jednostka już niekoniecznie. Jestem bardzo ciekaw, czy jak użyję teraz Feniksa, czy się nie popsuje cała gierka. Dlatego też trzymajcie kciuki i użyjemy to na rundzie 98, bo to jest runda tak naprawdę najtrudniejsza w tej całej grze. Według mnie osobiście to jest najtrudniejsza runda w całej grze i tylko wtedy opłaca się tokolwiek to użyć, chociaż nawet jak widzicie, to w tym momencie To się chyba w ogóle nam nie opłaci. Użyjmy w takim razie skilla naszego alchemika i użyjemy skilla naszego, a nie chyba, możemy go faktycznie użyć. Użyliśmy go. Czyli nasz mag zamienił się w Feniksa ziejącego tym samym ogniem, tymi kulami ognia. No i mamy teraz Bada. Nasz Badzik. Używamy wszystkich możliwości. Nie ma to większego chyba znaczenia, czy to przetrzymamy, czy też nie, bo i tak nie spodziewam się tutaj przegranej jakiejkolwiek. Oczywiście używamy jeszcze raz Feniksa, jeszcze ostrzy, kleju i mamy najlepsza możliwa jednostka do wylosowania Insta Małpka 200. Jeśli też tak uważasz, napisz to w komentarzu. A tymczasem dzięki wielkie, do kolejnego materiału. Na razie, hej, hej, pa!